Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale.
Cześć!
Wita Was Wasza ulubiona youtuberka. Witam Was serdecznie w haulu zakupowym. Haul zakupowy z...
Action.
Dobrze mi widać?
Pepco.
Czekajcie.
Rossmann.
Dobrze? Żebyście wszystko dobrze widzieli, bo to wiecie. Nie ma to tamto. Haul zakupowy z Action,
Action. Pepco.
Pepco
I Rossmann.
i trochę z Rossmana. Te siatki to tylko tak się wydaje, że tego tak dużo jest, a tak, aż tak dużo tego nie ma. Pokażę Wam, co kupiliśmy.
Może być Action, czy Pepco.
Może być. Jakie fajne rzeczy. I pokażemy Wam nasze propozycje na Dzień Babci i Dziadka, które kupiliśmy. Jeszcze tam parę rzeczy nam brakuje, dołożymy, ale to mamy już w domu, albo to kupimy. Ale to pokażę Wam już tak na samym końcu. I tak ten film będziecie widzieć po Dniu Babci, po Dniu Dziadka, dużo, dużo po. To już po ptakach, ale to tylko tak Wam pokażę nasze propozycje. Więc zaczniemy od Action. Action. Gąbki wzięłam takie, one były chyba po niecałe tam 3 zł. Ja bardzo lubię te takie szorstkie, wiecie, ja na targu przeważnie kupuję i je bardzo lubię, ale teraz wzięłam sobie takie.
Możesz na razie sobie wziąć, bo
Aha, więc no, więc takie gąbeczki. Tutaj już otworzyłam pastę Colgate, ona kosztowała niecałe, słuchajcie, 6 zł, ale ona jest tak mała, ja dopiero się w domu zorientowałam, jak ją wczoraj otworzyłam, że ona jest połowę mniejsza niż na przykład w Biedronce czy gdziekolwiek jak się kupuje, więc z Rossmana.
to z czego było? Bo zapomniałam. To myślę.
Dobrze, bo tu Laura już sobie rozpakowała, chcę Wam też pokazać. Więc tej pasty się w ogóle nie opłaca w Action kupować, no bo mówię, jest dużo mniejsza gabarytowo, ogólnie jest jej 75 ml, a w tamtych to na pewno jest więcej.
To było chyba z Action.
Więc tak.
Action.
Tak, to już mogę, to od razu pokażę, bo Laura sobie odpakowała, ale <laughs> zapakowała, żeby wam pokazać.
To też było z Action, nie?
Tak, takie figurki. Co to są za figurki, Laura? To są gumki?
Tygrys.
Chyba, nie?
Tak, gumki i...
To są gumki do ścierania, takie...
Ale ja pozmieniałam im głowę.
Aha, takie zwierzątka, jakieś misie, tygryski czy coś takiego.
Tygryski.
Taką jeszcze zabawkę, to już widzieliście we vlogu, jak się koty bawiły, tutaj właśnie siedzą na stoliku. Taką zabawkę z takimi piórkami, to niecałe chyba 3 zł kosztowało, bo wiecie, nie mam, nie wiem, mam paragon, ale nie wiem, w ogóle dajcie znać, czy jak takie haule Wam pokazuję, to chcecie, żebym mówiła Wam cenę produktów, które Wam pokazuję. Bo jakbyście tak chcieli, to bym Wam mówiła, a teraz Wam tak mniej więcej może powiem. No to na pewno kosztowało, bo to wiecie, przy takich większych to się długo by zeszło strasznie.
A kot, wiecie co, Pusia siedzi tu na stoliku i patrzy się na ekran, bo w ekranie widzi tą. I się na to patrzy, tylko w telefonie. Bo ja mam tak przekręcone, że ja siebie widzę. Dobra, następna rzecz z Action. To są pomadki. Tutaj sobie wzięłam Melka. Laura, jeszcze podałam Ci tą wycieraczkę, co tam zostawiłam. Jak się do wiatru pójdzie. Takie dwie pomadki. Te pomadki to ja nie wiem, po ile były. Nie wiem, no ale tam pewnie z 5 zł może kosztowały. To Wam pokażę tą największą rzecz, bo kupiłam sobie taką dużą wycieraczkę i tutaj mam właśnie ona 28 zł, bez groszy już to będę mówić. Taką dużą wycieraczkę na takiej tej antypoślizgowej powierzchni.
A to
I w ogóle takich wycieraczek potrzebowałabym 3 takie duże. Intotex firma, nie, o Ecotex, to jest chyba ta, co te poduszki kołdry robi, nie? To chyba tak mi się kojarzy z tym takim, wiecie. Ona ma 60 na 80 i kosztowała 20 właśnie 8 zł. I tutaj jest, wiecie, z takiego takiej wycieraczki zwykłej materiału. Śmierdzi niesamowicie ta guma, ale mam nadzieję, że to wywietrzeje. Ja w ogóle taką wycieraczkę chciałam kupić, bo była większa za 40 już, za 45 zł była jeszcze większa ta wycieraczka, ale bałam się, że będzie znowu za duża. I wzięłam na oko tą, ta jest ogólnie za mała, bo ja chcę tutaj do wiatrołapu, tylko ja bym chciała, żeby ona była tak, że jak na przykład, wiecie, są drzwi, to żeby ona tak równo weszła, najwyżej ją dociąć, żeby na ścianę i na drzwi, na takie, no wiecie, jak tu są drzwi i jest ściana i takie są od ścian te rogi, to żeby to mi tak weszła równo.
To było...
I z Action. I na przykład ją przeciąć, żeby ona tak mi fajnie wpasowała się w drzwi i w te boki ścian. No i ona jest fajna, bo one się nie ruszają, ale jest tutaj za mała, po prostu muszę się kupić tą za 45 zł tą większą i wtedy ona albo bez cięcia, albo tak by mi pasowała, żeby mi dobrze tam weszła. Bo ja mam tu wycieraczkę, ale ona się ślizga, ona jest za mała i ciężko się ją odkurza. No, więc wzięłam taką, ale to mi się przyda, położę ją gdzie indziej, a jak specjalnie też nie będę po tą wycieraczkę jechać. Jak będę przy okazji, to kupię. 45 zł kosztowała i miała metr 20 chyba na ileś. No zobaczę na internecie, po ile są, bo może bym kupiła 3 tańsze po prostu w internecie takie, muszę popatrzeć. Pokazywałam też Wam we vlogu, były sznurki. Dawno, dawno temu szukałam sznurków do makramy w Action, bo są bardzo fajne, kiedyś kupiłam i mi się spodobały, ale długi czas nie było. Teraz były różne kolory, ale...
Pani Basia, jak mieliśmy te zajęcia, takie miała.
Z Action?
Nie wiem, ale miała.
Nie wiesz, ale one są bardzo fajne i są tanie, przede wszystkim są tanie, bo na internecie są do makramy specjalne sznurki są dużo, dużo, dużo droższe, a te są tańsze, ona kosztowała chyba 12 zł. Czy tu spray?
O, spray.
Poczekajcie. Nie ma ceny? Błyszcząca. 15 zł kosztowała. No to trochę podrożała. Ale i tak dobra cena. Tutaj Laura sobie wzięła taką lampkę z konikiem.
Możesz włączyć. Z konikiem.
Ona się świeci. Po prostu wieczorem, jak ją wczoraj odpaliła, to bardzo fajnie się świeciła. To też jakieś tam grosze kosztowało. Tutaj to akurat widziałam, to jakoś 12 zł. Spray czarny taki sobie kupiłam, bo mam tak, szafkę, taką srebrną, taką trójkątną szafkę srebrną i ona już jest trochę pordzewiała i ona tak leży. I chciałabym jej dać drugie życie i stwierdziłam, że ją sobie pomaluję na czarno tym sprayem i wstawię do łazienki na kosmetyki chemię, na chemię, wiecie, do mycia.
Który jest dobry, czy oba?
Oba. Do mycia, wiecie, kibelka, wanny, prysznica, no te takie spraye płyny, to sobie na tym poukładam, tylko muszę ją odnowić, bo szkoda mi jest jej wyrzucić, bo ona jest srebrna, pordzewiała. Jak będę robiła, to Wam pokażę. I sobie to kupiłam. Spray czarny, metalik, tak, metalik, no. Ale mam, powiem Wam, dużo ramek. Ramki mam brązowe, srebrne, złote i one leżą, bo mi do niczego nie pasują. I chciałabym parę tych ramek też takim sprayem pomalować, bo mi będą pasowały do na przykład łazienki, bo mam wizję co do łazienki. Będę robić łazienkę i mam wizję i chcę te ramki psiknąć, pomalować, żeby zrobić z nich czarne. Bo po co mam kupować czarne ramki na zdjęcia, jak mogę sobie tamte sprayem maznąć i będą jak nowe. W sumie zobaczę, jak mi to wyjdzie, jedną ramkę zrobię i zobaczę, jak to wyjdzie. Maseczki, tam mam jeszcze, pokażesz na stole, wczoraj ją użyłam. Na stole maseczkę. Te maseczki 2,70, tam no tak około 3 zł są maseczki właśnie w Action. Wczoraj użyłam sobie tej, bardzo, bardzo fajne. I jeszcze sobie wzięłam taką i nie wiem na co one są, ale tutaj jest taka ze strusiem. Ona jest, one są w płachcie, ale
Na pewno jest tam napisane.
nie, właśnie, że nie ma, wiesz?
Pokaż.
Nie wiem, czy jest. Wegańskie one są. I powiem Wam, że one są bardzo fajne, bo one mają tak dużo tego wsadu w sobie, tak jak mówiłam, że ja tu cała wczoraj się wykremowałam nawet.
Formuła nawilżająca.
A, nawilżająca, to ja nie widziałam tego. Gdzie to jest napisane? A faktycznie, nawilżająca maseczka z ekstraktem z aloesu. Faktycznie.
A tu jest orzechowa jakaś, tak?
Jest.
Maseczka maseczka z plastrów masłem shea. Jest napisane, to trzeba czytać po prostu. Makramę, do makramy następny taki sznurek sobie wzięłam. Aha, a co do tej makramy, to będę robiła makramę do łazienki w kolorze takiej zieleni właśnie, bo nie było ciemniejszych, było tylko takie, to takie. I jeszcze taki sznurek do makramy sobie wzięłam, więc to. Tutaj wzięłam dwie okleiny, te okleiny były około tam chyba 7 zł. Bo tak jak tutaj kiedyś, już tak dawno temu jedna z Was mi doradziła, bo mam te pudełka na lodówce, ja tam mam wszystko w tych pudełkach. I one muszą tam być, bo ja mam tam takie rzeczy, które są mi często potrzebne. Jakieś tam, wiecie, papierki, dokumenty, rachunki czasami tam trzymam też, różne rzeczy tam trzymam, <laughs> tam jest wszystko. To jest takie moje pudełka zła i grozy, że jak czegoś w domu się szuka, to trzeba szukać w tych pudełkach. Tak jak ostatnio szukałyśmy nitki białej, której nie znalazłam, pewnie jest w tych pudełkach, ale nie chciało nam się szukać. I właśnie doradziła mi, żeby sobie te pudełka, bo mówiłam Wam o tych pudełkach, żeby te pudełka okleić taką okleiną. I w ogóle, wiecie, nie jeździłam do Action i tak dalej, a w Action jest w miarę tanie są i wzięłam taką, żeby te pudełko okleić, albo taką marmurkową. Na tą marmurkową to też mam taki jeden pomysł.
A Amelka ma taką podkładkę do myszki w takim kolorze i myszkę.
A no tak, i myszka. No, to taka marmurkowa, a to taka fajna, taka wiecie, kolorowa. Zobaczymy, które będą pasować. Na to mam też taki fajny taki pomysł. Też wzięłam pędzelek, taki mały, wąski, bo będę łazienkę malować, bo też mamy podkładem łazienkę pomalowaną. Chciałam pomalować i w końcu tą łazienkę wykończyć, tak jak powinna być. Nagram też Wam pewnie vloga jakiegoś, coś Wam pokażę, zdradzę Wam może w końcu tą łazienkę, <laughs> jak wygląda u nas jakieś następne pomieszczenie. Zobaczymy. Znaczy tam pokażę Wam, jaką mam wizję w ogóle, bo sobie coś wymyślałam fajnego. No i pędzelek, żeby tam, wiecie, sobie tam domalować. Tutaj jakąś taką znowu pomadkę już setną z Laura sobie kupiła. Pewnie zaraz ją znowu zgubi, tak jak i resztę.
Nie.
Taki ten płyn, pasta, bo jeszcze był płyn taki w sprayu, nie? Nie wiem, który jest lepszy, bo nie używałam, ale na grupach, na Facebooku jak jestem, to wszyscy mówią, że ten płyn że ta pasta jest i ten płyn ogólnie jest rewelacja. I ja bym chciała go przetestować, nawet tą kabinę prysznicową tym umyć, bo tam taki nalot się robi. W kuchence te ruszta bym chciała tym umyć, bo miałam taki preparat do rusztów, do grilla i w ogóle posiałam to gdzieś tak na dworze, że nie mogę tego znaleźć, bo grilla myliśmy i ja nie wiem, gdzie ja to położyłam. Więc to, dajcie znać, czy to lepsze, czy to w sprayu. A jeszcze Amelka była ze znajomymi ostatnio właśnie tam na mieście i byli w Action i jeden kolega Amelce powiedział, że jego mama to używa i mówi, że to jest rewelacja.
12 z takich sobie kupiła chyba.
A że jak była, to sobie mówi 12 sztuk takiej kupiła na zapas, bo to jest rewelacja. Więc wzięłam. A ja już to widziałam dawno, dawno temu, ale Były duże opakowania, takie większe. I mówię tak, no kupię takie duże opakowanie, to będzie jakieś dziadostwo, bo to wiecie, jednym pasuje, drugim nie pasuje. I będzie mi to leżało. A teraz jak byłam, to trafiło się mniejsze za 12 zł, więc wzięłam mniejsze, bo to zawsze mniejsze to mniejsze. Jakby mi nie podpasowało, to będę miała mniejsze. Oczywiście wzięłam sobie wałek, bo resztę akcesorii to wszystko mam, ale nowy, świeży wałek i będę wałkować ściany, malować oczywiście.
Melka, pożyczysz mi jedno płótno?
Tutaj sobie Amelka wzięła jakieś takie te, to są, jak to się nazywa?
Płótno.
Płótno.
Płótna, oczywiście, że płótna. Dwie sztuki, będzie jakieś obrazy malować.
Ja też chciałam.
To trzeba było wziąć, jak byłaś.
No to chciałam wziąć.
No ale pewnie powiedzieli.
A to?
Widziałam, że brała.
To są jakieś pastelowe podkreślacze wykonane ze słomy pszennej?
Zakreślenie.
Ile one kosztowały, nie wiesz?
4 złote chyba?
4?
No.
4 złote? Ze słomy pszennej?
Nie wiem.
Ciekawe. I ostatnia rzecz z Action dla królików ten pokarm, on jest bardzo dobry, 15 zł kosztuje, jest ile? Ile? Kilo? 1,5 kilo. To są takie granulki, firma dobra, bo można ją w Zooplusie też dostać, tą firmę. I ona jest bardzo dobra i one tak to jedzą, niesamowicie im to smakuje i skład ma bardzo dobry, więc jeszcze tą karmę.
Mogę z Pepco?
Teraz Pepco, tak, o już 15 minut, myślałam, że będziesz, <laughs> że się tak nie będę rozgadywać. W Pepco sobie wzięłam dwa razy takie te podkładki okrągłe. Tego to później, na samym końcu. Te okrągłe podkładki to są po dwie sztuki, one były po dwie po 10 zł, czyli po piątaku za jedno. Na te stoliczki, co chciałam, tylko wiecie, ja chciałam pod kolor tego takiego oto, tak jak wam we vlogu pokazywałam. Ale nie było z tego rodzaju. Były okrągłe, ale takie grube, jakby zupełnie inne i no nie, ja chciałam z tego.
Były takie okrągłe, tylko jaśniejsze.
Jaśniejsze było tak, ale to wydaje mi się, że pasuje. Wiecie, nie musi być wszystko identyczne, ale mniej więcej w taki kolor iść. I tutaj na te stoliczki sobie poukładać, takie wiecie, dekoracyjne, to to. A to jest z Rossmana. Z Pepco wzięliśmy też kominek, bo ja nie mam kominka. I to jest edycja ta świąteczna, 25 zł kosztował. I on ma tutaj świeczki w środku. Czekaj, może go wyjmiemy. On tak wygląda. Ma te dziurki takie, ale jak już pachną. Ty, jak one pachną ładnie.
Pokaż.
No, pachną. Ma w środku są świeczki zielone.
Takie ciasteczka. Jakby. Ciasteczka.
No takie świąteczne zapachy.
A i one w tym były, ale to wyleciało. No i tutaj ma jeszcze takie te, wosk pewnie to jest chyba. Taki na pewno wosk, tak mi się wydaje. A nie, tutaj nic nie ma, to tylko tak położone. I on kosztował 25 zł, był jeszcze jeden za 17, ale sam, kominek sam za 17 zł był.
Tylko z tymi takimi pachnącymi.
A, z kostkami, kostki kwadratowe. A ja mam, pamiętacie, kiedyś jak dostałam współpracę z tymi zapachami, to ja mam tych kostek bardzo dużo i do tej pory ich nie wykorzystałam, bo nie miałam po prostu kominka. I tak zawsze zapominałam, zapominałam. W końcu mi Amelka przypomniała, mówię, dobra, weźmiemy. Ale wzięliśmy, zdecydowaliśmy się na ten, bo ten za 17 zł to był taki kwadratowy, prostokątny bardziej.
Taki kwadratowy był.
Taki kwadrat, niby prostokąt i był taki brzydki, nie?
No.
Brzydki. A tu 25 zł, jeszcze mamy te zapachy już, które się tam wykorzysta i mam przecież te zapachy, to później sobie to odpalę, zobaczymy jak to będzie. Ale, byłyśmy obok zaraz w Rossmanie i w Rossmanie taki kominek, to on był mniejszy trochę.
Ale no, był gdzieś taki jak ta świeczka. Mały był bardzo.
On był o taki jak to, bez tego, o taki gdzieś. Taka, ile kosztował?
11 zł.
11. Promocja była na 11 zł za taki kominek, ale był mniejszy. No ale wiecie, tutaj macie to, to, to i tamto, dlatego i cena wyższa. Dobra, nie ma co dziadować, żydować. Się wzięło, to jest. Za 20 zł wzięłam dwa razy dwie sztuki firanek, bo tu są dwie sztuki po 20 zł, czyli za 10 zł sztukę. Zwykłe przezroczyste takie firaneczki. Tutaj mam też takie, tylko te są z...
Marta, możesz pranie wstawić, nie?
Cicho!
Co?
Możesz wstawić te pranie.
Dobra. Tutaj też mam takie z Juska. To są takie same, identyczne, tylko mają to wykończenie tu inne. Też przezroczyste i te kupiłam z myślą tu na okno te tarasowe. Wzięłam je na oko, bo one kosztowały 20 zł. To dobrze.
To już ostatnie.
To jak mi nie będą pasować, to się mamy jeszcze trzy balkony na górze, to gdzieś tam się to powiesi, wymieni. 1,40 m na 2,60 m, czyli tak ma 1,40 m, tak ma 2,60 m. Pewnie znowu będą za krótkie i pewnie będzie do ziemi, na pewno nie będą. No ale to zobaczymy, bo te mam takie w takie kwiaty, ale już mi się znudziły.
Ale takie jak te to mogą być, nie? Ale w sensie długość.
A, długość. Może być długość. Mówię, kot sobie podchodzi, pies przez okno wygląda. Słońce wychodzi? Czy mi się wydaje? I powiem Wam, że one już mnie irytują, bo ja tak naprawdę nie muszę mieć firanek w oknach, bo nie mam sąsiadów, nikt mnie nie podgląda, ale jest przyjemnie tak, nie? Firanki, jak zasłony są, jakoś tak jest, szczególnie jesień, zima jest przytulniej, ale te zabierają też dużo światła i dużo widoku, bo mają takie te kwiaty tutaj i one po prostu to zabierają i tak jakby, poczekaj, i tak jakby
A co z nimi zrobisz?
Zabierają ten widok po prostu. A te są delikatne, cieniuteńkie i będą symbolicznie wisiały i będzie i światło przechodziło i widok będzie lepszy, bardziej przejrzyste to okno będzie. Jeżeli mi te dwie będą za małe, bo te okno ma 3 coś, ten 3 metry coś, jeżeli to będzie za małe, to po prostu sobie, bo było sporo, jak jeszcze kupię dwie takie i najwyżej 3 takie firanki powieszę. Wiecie, o co chodzi. Nic, no dobra. Więc super cena, naprawdę bardzo tanie, zwykłe takie i mi się najbardziej podobają.
A jak te powiesisz, to co z nim zrobisz?
Z tymi mam wizję na taras na lato, ale to się okaże.
No.
I takie jeszcze podkładki wzięłam za 5 zł, tu są 4 sztuki. Takie już kwiaty wiosenne, niby z myślą o kuchni, ale stwierdziłam, że one nie będą pasować, bo tą firankę w te kwiaty mam, to ja nie wiem, czy to będzie w ogóle pasować. Ale zobaczymy. Wzięłam i ten. Dobra, teraz przechodzimy do czego? Do Rossmana.
Rossmann.
To takie podpaski zwykłe z Rossmana. One są fajne. Tu Laura sobie taki ołówek wzięła z Rossmana jeszcze. Taki zestaw, to jest ten Pushin, czy co to jest?
Puszyj.
Pushin to taki, wiecie, jakiś tutaj ołówek z tymi, tu są, a to są gumki. Takie same, a to jest ta gumka chyba nałożona, tak? Czy to było?
Mhm.
Nie wiem.
Nie, to było nałożone.
A, to było nałożone i tutaj takie właśnie jeszcze gumki sobie wzięła.
A to nie w Papco brała?
Nie, to wzięła w Rossmanie.
Aha.
Kolejne podpaski. I kolejne, bo my lubimy te belli, takie grube, duże czasami, ale no nie było. Promocja była na Isane, żel krem pod oczy z witaminą C. Ja już go sobie użyłam i bardzo jest fajny i niesamowity zapach cytryny. Tam nie całe 11 zł kosztował ten krem pod oczy. Dla skóry, każdy rodzaj skóry.
Ma, bo tu są takie i tych jest 4 i tych jest 4.
Aha, takie są te gumeczki.
Tylko takie.
No, dobra. Wzięłam sobie jeszcze krem Ziai, ten oliwkowy, bo go po prostu uwielbiam. Czasami się tak nakremować i potem się świecę <laughs> cała, ale go bardzo lubię. I też z tej...
To okropne, pamiętam ostry.
A ja lubię takie tłuste. Szczególnie lubię takie tłuste, jak są upały, lato i człowiek po całym dniu się wykąpie i tak tłusto się nakremuje.
Gdzie to?
To zaraz pokażemy. Jak twarz taka już jest, wiecie, sucha po tych upałach, to potem tak się fajnie nawilżyć lubię. I jeszcze taki krem wzięłam z witaminą C, to jest z tej samej serii i też była tam 12 zł za niego. I on tak pachnie niesamowicie cytryną, bo ja już go odpakowałam, ja już go wąchałam, ja już go użyłam nawet, ale tutaj chciałam Wam pokazać. O, widzicie? Zobacz, jak pachnie cytryną. Może pomarańczą też trochę.
Po prostu pachnie.
Taką, no, bardzo fajny.
Zawsze mam radę.
I była Różna seria z tego, były jeszcze ten serum, ale serum kosztowało 35 zł i to jeszcze po promocji. Nie wzięłam, bo mam, to nie kupowałam. I co tam jeszcze było? Coś tam jeszcze było, jakieś taka cała seria. Ja wzięłam tylko to, co mi było potrzebne, bo ja tych innych takich pierdół to też nie używam, ja tylko takie coś używam. Dobra, i to wszystko. Teraz Wam pokażemy nasze propozycje na Dzień Babci i Dziadka, które kupiliśmy i które damy, więc mamy takie prezenty, które teraz kupowaliśmy, resztę mamy i to tylko tak symbolicznie.
Mapę dla dziadka.
Więc tak, dla jednej prababci będzie Wikart, tak? To jest ten taki, wiecie, na utrzymać dobro fizyczną i umysłową, zachowanie prawidłowego ciśnienia krwi, taki ten syrop, wiecie, w ogóle zobaczymy, jak on wygląda.
Ja mam mapę dla prababci.
Więc sobie babcia będzie kielicha strzelała. O, takiego kielicha to się babcia napije, bo babcia jest niepijąca, nigdy w życiu alkoholu nawet w ustach nie miała, ale to przecież nie jest alkohol, ale się śmieję, że butelkę dostanie.
To jest dla Danusi.
Tak, więc moja babcia, z mojej strony jedna, moja babcia, ta co złamała sobie rękę, dostanie takie coś i dostanie takie kapcie, kupiłam w Pepco.
A łóżka nie?
Nie. I takie fajne kapcie, one są bardzo takie fajne, ciepłe, bo ona ma kapcie, ona takich też chodzi w takich klapkach bardziej, ale chodzi na takiej podeszwie jak to. Więc jak one mi wpadły w oko i wzięłam jej numer i ostatnią sztukę, wełniane, grube, bardzo fajne. W ogóle chciałam jej kupić takie, jak ja mam, te takie, co na targu kupiłam, ale już nie, za późno się ogarnęłam, więc na razie kupiłam jej takie, bardzo fajne, więc no, ona dostanie to.
Teraz dla dziadka.
Druga prababcia z dziadkiem to dostaną słoik miodu, mamy miód gryczany też, albo jakiś, nie wiem, czy Paweł ma jeszcze jakiś inny, muszę się go zapytać. Miód, no i jakąś tam symboliczną oczywiście laurkę od dziewczyn i co jeszcze?
Może jakąś kawę, herbatę?
Nie, kawy, herbaty nie. No Boże, no patrzcie, ja mam sklerozę. Bombonierki jakieś jeszcze się kupi po drodze, bo nie mam. Dziadek, czyli mój tata, dziadek dziewczyn dostanie, śmieje się, kajaki. Bo aż musiałam zadzwonić do mamy i się zapytać, jaki dziadek nosi numer buta, 45. Ostatnia sztuka była.
A on nie ma podobnych.
Też ma podobne? Nie zwróciłam uwagi. No to będzie miał na zapas. Takie tutaj fajne, takie jakby, nie wiem.
Nie wiem, czy w ogóle nie ma takich samych.
No nie gadaj, że... Serio?
Nie. Nie no, chyba nie ma.
No ale
Takie ma podobne?
Ale podobne, no.
coś
Też na takiej grubej, grubej podeszwie. Bardzo fajne te kapcie są. Od razu jak mi wpadły w oko, to mówię, o, idealne są dla dziadka. Do tego dziadek dostanie łyżkę.
bardzo najlepszy dziadek.
Taki, nie, super dziadek. I tak, te kapcie wszystkie to w Pepco, a to w Rossmanie.
Super dziadek, wiecie, no nie wiem, do zupy na przykład, do rosołku. Dobra, dawaj drugie kapcie. Aha, i jeszcze dziadek dostanie skarpetki z super dziadek. Oczywiście, a że dziadek jest mechanikiem, to z takimi kluczami dostanie.
A to jest dla Anity? To dla Anity?
Tak, to tak, dla babci Anity.
I to?
Tak. Moja mama, czyli babcia dziewczyny, daj kapcie. Dostanie też kapcie, bo w ogóle nie planowaliśmy kapci, ale tak wyszło w sklepie, że kapcie. Takie, Laura wybierała te kapcie, więc ja chciałam zupełnie...
Bo ona lubi takie misie.
Tak, ja chciałam zupełnie inne kupić, ale Laura się uparła na te, bo babcia tam ostatnio ma fazę z misiami. No to takie blady róż, też fajne takie kapciochy. Babcia się trochę misiami odmłodzi. Najlepsza babcia też taką łyżkę do zestawu i też jeszcze skarpety z najlepszą babcią pod kolor łyżki i kapci w sumie, nie? No, to więc takie jeszcze skarpety w takie kwiatki, wiecie, takie symboliczne. Pawła mama, czyli babcia Danusia, też dostanie taką łyżkę i jeszcze jakąś bombonierkę, bo ona kapci nie dostanie, dlatego że ona ma chorą jedną nogę i ciężko jej kapcie tam dobrać i ona musi mieć takie specjalne, więc tutaj sobie odpuszczam ten temat. I jeszcze tam jakąś bombonierę albo coś tam, laurkę i coś tam jeszcze się dokupi i będzie, wiecie, nie każda babcia musi dostać, wiecie, to samo.
I laurka. <laughs> Laurka.
No, nie wszyscy to samo.
Ale tak to prawie to samo.
Tak, wszystko? Wszystko. Jeszcze dam torebkę. Aha, jeszcze pokaż mi te pudełka. Jeszcze kupiłam sobie, wiecie co, pudełka kartonowe.
A jeszcze torebka.
Tak, ale daj szybciutko, bo ja już pół godziny mam tego hola. Długo strasznie.
Pudełka.
Myślałam, że z 10 minut nagram, góra 15, to pół godziny. Pudełka jeszcze wzięłam. I ogarnęłam się, że one chyba są trochę małe, bo są 3 sztuki, ale nie wiem, czy były. Inne za 12 zł. 3 takie pudełeczka też do łazienki potrzebuję, bo ja mam półeczkę też taką i mam w tych koszyczkach są takie rzeczy poukładane, które mi nie używam codziennie i są na wierzchu i mnie denerwują.
O, ja tego nie zauważyłam.
A takie schowam, zamknę i będą w pudełku. Ale nie otwieraj. I tutaj jeszcze wzięliśmy 3 torebki, bo nie byliśmy pewni, coś tam w domu mamy, ale w razie czego wzięliśmy 3.
A one mają takie boki.
No fajne, fajne boki mają. A ta jaką ma? Nie, ta jest chyba, a ta ma zwykły bok. Dla babci takie, tutaj dla dziadka.
A ten ma czarny.
A ten ma czarne. Tutaj taka męska torebka na te kapcie, na te prezenty, bo tutaj na to będziemy mieli.
A to dla Anity.
Mam nadzieję, a jak nie, to jeszcze się może gdzieś po drodze coś kupi. Dobra, więc takie to rzeczy, takie prezenty na Dzień Babci, Dziadka, ale moim zdaniem to takie są tylko symboliczne prezenty, bo najważniejsze to jest, że jest co?
Dzień.
Ja.
Właśnie, ty i ty i ja. Najważniejsze jest to, żebyśmy pojechali do dziadków, do babć, żebyśmy spędzili razem czas, tak, żebyśmy pamiętali, pamięć jest najważniejsza, że wnuki pamiętają o babciach czy o prababciach, a takie prezenty to są tylko takie, wiecie, symboliczne. Pamięć i
Szkoda, że Krysia nie dostała takiej łyżki.
co chcesz jeszcze, Krysi, taką łyżkę kupić? No dobra, no to podjedziemy do Rossmanna i kupimy taką łyżkę, jeszcze były. A wiecie, takie prezenty to są tylko symboliczne. Pamięć i razem spędzony czas jest moim zdaniem najważniejszy. A to tylko prezenty, to tylko taki dodatek.
Bo Krysia ma tylko 2, a 3.
Aha, no to trzeba coś Krysi jeszcze dokupić. Dobra, to jeszcze coś dokupimy. No Laura chce jeszcze taką prababci, czyli babci Krysi jeszcze taką łyżkę kupić.
Czyli łyżkę.
No dobra, to jeszcze podjedziemy do Rossmanna, jeszcze mamy czas, to kupimy. A za dzisiaj Wam dziękuję bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejnego vloga. Zaraz lecę nagrywać jeszcze jednego vloga, takiego normalnego dzisiaj. No, więc dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na jutro. Trzymajcie się, pozdrawiamy Was. Pa!
Pa!
Miłego dnia!